Ta poprawka do konstytucji jest bardzo ciekawa. Ja jestem ciekaw, bo wiecie, zmiany do konstytucji muszą się odbyć w specyficznych warunkach. siedemdziesiąt pięć procent tak Zgromadzenia Narodowego Sejmu i Senatu musi wydać przyzwolenie na jakiekolwiek zmiany w konstytucji. Ja jestem ciekaw, bo PiS nie ma, proszę Państwa, PiS nie ma takiej, takiego procenta poparcia w, w Zgromadzeniu Narodowym, w polskim parlamencie czy w Senacie. Ja jestem ciekaw, co zrobi Platforma Obywatelska i te inne partie, obrońcy konstytucji. Konstytucja, pamiętacie? Kon- Wara od... Ja jestem ciekaw, co oni zrobią w obliczu tej poprawki, którą zgłosiło Prawo i Sprawiedliwość do, do przegłosowania. Ja jestem ciekaw. No właśnie, <clears throat> to wytłumaczyliśmy sobie kwestie związane z F szesnaście, a tak przy okazji z tą poprawką, a tak jeszcze dodatkowo dopowiem, to jest związane z wypowiedzią, szczerą wypowiedzią pana Bidena. Tak, Stany Zjednoczone są na granicy bankructwa e, i nie mogą. Mogą, jak oczywiście, jak Stefek burczy mucha, e, krzyczeć, że następne, następną transzę pomocy tam dla Ukrainy uchwalimy, już dajemy, już dajemy, ura, bura, lecimy, ale nie mogą tego zrobić, bo już nie ma pieniędzy w kasie. Konkretne analizy amerykańskie, że następny budżet będzie strasznie ograniczony, strasznie pocięty. No więc ktoś to musi tę pomoc całą odwalić. I stąd, i stąd jest ten pomysł Prawa i Sprawiedliwości stworzenia poza konstytucyjną barierą, limitem dodatkowego budżetu na zbrojenia, bo skoro jaśnie pan ze Stanów nie może, to jego wasal musi, musi tej pomocy udzielić. Oczywiście, jak to zwykle bywa, jak to zawsze bywało, chwała pójdzie, jakby się udało złamać Rosję, dla Amerykanów, a frajerzy się wykosztują, tak? Stany Zjednoczone już nie mogą dawać tej pomocy dla Ukrainy. Putin przetrzymał, przetrzymał NATO, wytrzymał naprawdę potworne, potworne ilości sprzętu, amunicji i wszelakich innych dóbr, nie padł, a tu zaczyna w kasie budżetu już dno widać. No więc dlatego Polska ma wyskoczyć z pieniędzy i próbują działalnością przestępczą, w mojej ocenie, stworzyć drugi budżet poza, poza tym konstytucyjnym.